Moją podróż po Meksyku zaczynam od Guadalajary. Nie dlatego, że to moje wymarzone miejsce, ale bilety lotnicze z Los Angeles były tu o wiele tańsze niż do stolicy. Guadalajara to duże i tętniące życiem miasto, ale nie widnieje na pierwszych stronach przewodników turystycznych. Dla przeciętnego podróżnika to raczej punkt tranzytowy niż cel. Jednak dla zagorzałych kibiców piłki nożnej to miejsce ma szczególne znaczenie. To tu podczas mundialu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku Polska przegrała z Brazylią zero cztery, a po meczu narodziła się tak zwana klątwa Bońka, po której to naszej reprezentacji nie udało się zakwalifikować na mistrzostwa przez kolejne szesnaście lat. W Guadalajarze od razu spotykam się z ogromną życzliwością mieszkańców. Sami podchodzą, oferując pomoc, tłumacząc, jak ogarnąć chaotyczną sieć autobusową. Po nieprzespanej nocy na lotnisku wsiadam w busa i ruszam dalej. Czeka mnie sześćset kilometrów jazdy do miasta Meksyk. Tu zaś na kilka dni zamieniam się z survivalowca na zwykłego turystę. Takiego, co chodzi po muzeach, je w barach czy odwiedza dawne świątynie, poznając aztecką kulturę. Po półtora miesiąca spania w namiocie wreszcie nie muszę się martwić o to, gdzie rozstawię się na noc, mając dach i łóżko w hostelu. Dotarłem do miasta Mexico City późnym wieczorem. Colectivo, taki busik, który miał jechać siedem godzin, a on zajęło to dziesięć godzin. Już po prostu nie wiedziałem, gdzie miałem, gdzie nogi ulokować. Tak ciasno było, ale jakoś przetrwałem. Zatrzymałem się w hostelu na dwie noce i będę zwiedzał miasto.
Meksyk jest jednym z największych miast na świecie. Ma ponad dwadzieścia milionów ludności, a niektóre źródła podają, że populacja nawet dosięga trzydziestu. No rzeczywiście, jadąc, już zbliżając się do samego miasta, to korki były niesamowite, pełno budynków. Ludzie budują się tutaj gdzie mogą, a jak brakuje miejsca, to nawet stawiają swoje domy na zboczu dosyć stromych wzgórz.
Anuncios cuando te cambies a Spotify Premium. Cámbiate a Premium y escucha a tu manera. Selecciona el banner para obtener más información.
A tutaj takie najróżniejsze rodzaje chipsów. Wziąłem sobie salsą i limonką. Jak już wcześniej wspomniałem, nie jestem jakimś wielkim znawcą sztuki, jednak oglądając zdjęcia w internecie Muzeum de Arte Popular przyciągnęło mnie bardzo kolorowe zdjęcie. No i rzeczywiście w środku podziwiać można sztukę meksykańską. Naprawdę jestem zdziwiony pięknymi rękodziełami wykonanymi z gliny, drewna czy tkaniny. Mają także tutaj wiele drzew życia o różnych motywach, no i wszystko jest bardzo kolorowe. Zebrane tutaj dzieła pokazują kreatywność meksykańskich rzemieślników na przestrzeni lat, ale także jest to skupisko najdziwniejszych rzeczy, jakie można spotkać w jednym miejscu. Najróżniejsze czaszki, maski, no i wiele tutaj motywów nawiązuje do życia po śmierci. Duże miasto to i duże worki ze śmieciami.
Voy a ir a bajar los sillones del Montepío.
Caballero.
Za moimi plecami Palacio de Bellas Artes, czyli Pałac Sztuk Pięknych. Mieszczą się tutaj muzea, galerie, teatry. Został wybudowany sto lat temu, jednak co najciekawsze, to podobnie jak cały Meksyk, położony jest na dość podmokłym terenie, przez co obniżył się przez te sto lat o cztery metry. Widok pucybutów w Meksyku jest dość popularny. Nawet bym skorzystał z tej opcji, ale no te moje sandały raczej nie nadają się na takie potraktowanie. Muszę przyznać, że Meksykanie są bardzo przesądni. Można spotkać tutaj wielu szamanów, u których można oczyścić się ze złych duchów. Wśród betonu i hałasu miasta nagle można poczuć się, jakby cofnęło się o kilkaset lat do czasów Tenochtitlán.
Na placu Zócalo, w samym sercu metropolii obok katedry i ruin azteckiej świątyni, dzieją się rzeczy, które wyglądają jak scena z innego świata. Szamani ubrani w pióra, skóry, z dymiącymi kadzidłami i muszlami w rękach, odprawiają rytuały oczyszczające dla każdego, kto podejdzie. W ten sposób proszą duchy o opiekę, dmuchając w muszle czy kadząc ziołami. Co ciekawe, to nie na pokaz dla turystów, a prawdziwa, żywa tradycja. Mieszkańcy naprawdę przychodzą, by oczyścić ciało i duszę, wypędzając w ten sposób złą energię, aby zacząć nowy etap w ich życiu. Tutejszy plac jest drugim co do wielkości placem na świecie. Natomiast zagadka, gdzie jest największy? Dam chwilę na zastanowienie, a w międzyczasie troszeczkę opowiem. A więc plac ten nazywa się Zócalo. Podobnie zresztą jak wszystkie większe ulokowane w całym Meksyku. Natomiast za moimi plecami katedra Metropolita była budowana przez dwieście pięćdziesiąt lat. Nic zatem dziwnego, że łączy w sobie kilka stylów. Największym placem na świecie jest ten w Pekinie Tiananmen, w którym to w osiemdziesiątym dziewiątym roku miała miejsce krwawa masakra studentów. A za moimi plecami jeszcze pałac prezydencki, który chciałem zobaczyć, ponieważ znajduje się tam olbrzymie malowidło, które obrazuje całą historię Meksyku. Niestety jest dzisiaj zamknięte.
Hay quesadilla, gorditas, tlacoyo, pambazo, tacos.
A quanto cuesta esta?
Treinta y cinco. Papa, pollo, carne, bistec, suadero y pastor.
Uuu, słaby ruch. Słabiutko. No ale nie będę się wtrącał. Znajduje się na Placu Trzech Kultur i można powiedzieć, że miejsce to znakomicie oddaje historyczno-kulturowy obraz miasta. Na pierwszym planie widnieją starożytne ruiny azteckie. Tuż obok stoi kolonialna katedra wybudowana przez Hiszpanów, kiedy oni to podbili tę ziemię. Natomiast nowoczesność ukazana jest w postaci budynków, które powstały w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku. Miasto Meksyk jest prawdziwym rekordzistą, jeśli chodzi o ilość muzeów. Przebija nawet takie tuzy jak Nowy Jork czy też Paryż. A jednak spośród tych wszystkich muzeum jedno, które na pewno warto odwiedzić, to jest Muzeum Antropologii. Powiem szczerze, że miałem okazję być już naprawdę w wielu tego typu obiektach, ale dawno, dawno nie pamiętam, żeby coś mnie aż tak bardzo zaobserwowało. Jeżeli ktoś nie lubi muzeów, to na pewno to jest to miejsce, które powinno go zachęcić. Widziałem tutaj wiele nawet dzieci z otwartymi na oścież buziami. Wszystko to jest przedstawione w bardzo jasny, przejrzysty sposób poprzez makiety, multimedia, informacje. Natomiast sama kolekcja dotyczy historii różnorodnych kultur Mezoameryki i wszystko to zostało zamknięte w jednym budynku. Jest to z pewnością jedne z najważniejszych tego typu muzeów na świecie. Same ekspozycje zaś opowiadają o cywilizacjach Olmeków, Azteków, Majów i prezentowane są artefakty związane z właśnie z tymi grupami. Zaś uznawanym przez fachowców najważniejszym eksponatem jest tutaj Kamień Słońca. Jest to rzeźbiony dysk, który został odkryty w osiemnastym wieku i uznawany jest za najsłynniejsze azteckie rękodzieło na świecie. Taki przysmak, tacos nadziane mięsem, natomiast na to położony biały ser oraz marynowane papryczki oraz zioła. I tutaj, podobnie jak w Azji, także zauważyłem, wyczuwalna jest najbardziej kolendra. Położone na obrzeżach miasta, oddalone od samego centrum raptem czterdzieści pięć kilometrów, stanowisko archeologiczne, i teraz nie wiem, czy dobrze wymówię, Teotihuacan, jest jedną na pewno z większych atrakcji. Nazwa tego azteckiego miasta oznacza miejsce, w którym ludzie stają się bogami. Zgodnie z indiańskimi wierzeniami to właśnie tutaj powstał świat, słońce, księżyc, a światło oddzieliło się od ciemności. Najciekawszymi zachowanymi budowlami kompleksu są zaś piramida Słońca, jest to jest ona drugą co do wielkości w Mezoameryce, oraz piramida Księżyca i świątynia Pierzastego Węża. Same miasto zaś zostało założone przez Azteków na bagnistym terenie, podobnie jak dzisiaj zresztą stolica Meksyk, otoczone było jeziorem. Szacuje się, że w momencie jego świetności żyło tutaj nawet ponad dwieście tysięcy ludzi. A tutaj taka ciekawa zabawka oferowana przez naganiaczy z dosyć interesującym dźwiękiem. Kesta maskota.
The jaguar. It's the sound of jaguar.
Leo.
Uh, jaguar.
Jaguar.
Uh-huh. Only one hundred fifty, my friend.
Only fifty. Okay.
Only blow and open your hand.
It's interesting. It doesn't, does it mean jaguars lived here? No.
Uh-huh. Yes. The, in this side, uh, jaguars and pumas.
Ah. Okay, interesting.
Gracias. W przeszłości było to bardzo popularne miejsce pielgrzymek, a dzisiaj też jest miejscem pielgrzymek, tyle że turystów, mimo nawet nie najlepszej pogody. I na zakończenie jeszcze wizyta w dzielnicy Coyoacán, z pewnością najbardziej barwnej spośród tych, które widziałem w Meksyku. Co ją charakteryzuje, to kolorowe domki, troszeczkę spokoju, więcej przynajmniej niż w samym centrum miasta. Tutaj też spotkać można wiele parków, stragany z ulicznym jedzeniem, jak i sztukę uliczną. Ludzie też tutaj przybywają po to, aby odwiedzić Muzeum Fridy.
Dwa dni w Meksyku, myślę, że dosyć dużo wycisnąłem. Oczywiście, że wszystkiego nie dało się zobaczyć. No, z czym będzie mi się kojarzyło to miasto? No przede wszystkim jest kolorowe. Nie wszędzie jest czysto, czasami leżą śmieci. Budynki naprawdę są w różnych barwach. Zauważyłem też, że o wiele łatwiej tutaj jest coś namalować na ścianie niż powiesić plakat. Co jeszcze? No na pewno kolonialne budynki sakralne jak katedry, kościoły, bazyliki, muzyka i imprezy uliczne, nawet w biały dzień. No i sztuka uliczna, czasami naprawdę trzeba przyznać bardzo bulwersująca. No i często spotkałem tutaj też y, policjantów czy ochroniarzy uzbrojonych po zęby, można powiedzieć. No oczywiście takie duże miasto to musi działać świetnie transport publiczny i tak też jest. Jeździłem tutaj metrem, autobusem, a bilet kosztuje półtora złotego po przeliczeniu. Metro, co ciekawe, jest klimatyzowane w ten sposób, że otwiera się okno, a wszystkie stacje metra są ilustrowane dodatkowo swoją unikatową ikoną. A, no cóż, idę do hostelu po plecak i o dwudziestej drugiej trzydzieści mam autobus nocny do Oaxaki, a o piątej, szóstej rano prawdopodobnie tam będę.